Dzień dobry, dzień dobry, ja nazywam się Ireneusz Osiński i witam w kolejnym odcinku programu Myśleć jak przedsiębiorca. Dzisiaj zapraszam na spotkanie z przedsiębiorcą, który dzięki kryzysowi w 2008 roku rozwinął swój biznes na tyle, że ilością oddziałów mógł konkurować z dużymi bankami. I właśnie wtedy, gdy firmy finansowe padały, on potrafił ten kryzys doskonale wykorzystać i stać się największym brokerem finansowym w Polsce. Już za chwilę z Piotrem Przedlackim, właścicielem firmy Fines, porozmawiamy sobie o pieniądzach. Serdecznie zapraszam. Witaj, Piotrze.
Cześć, Irku.
Wiesz co, złapałem Cię w pięknym miejscu, w Sopocie. Sopot jest akurat takim miejscem, które skłania do refleksji. Ty masz akurat swoją firmę w fantastycznym miejscu w Sopocie już od wielu, wielu lat. Znaczy teraz masz w nowym miejscu. To się nazywa Fort Fines chyba, prawda? Czyli jest chyba dobrze strzeżone miejsce, bo tam chyba sporo pieniędzy. Bo akurat zajmujesz się branżą finansową, działasz w branży finansowej i muszę Ci powiedzieć, że tak tutaj, jak Ciebie nie było, to przedstawiłem Cię jako człowieka, który w 2008 roku podczas tego kryzysu potrafił ten kryzys wykorzystać. No bo są tacy ludzie, którzy potrafią, którzy czekają na przykład na kryzysy, nie? No i pytanie, czy ty teraz czekasz na ten kryzys, który teraz będzie, no bo szykuje się kolejny podobno kryzys, no a ponieważ działasz w branży finansowej, nie wiem, kredytowej, to powiedz mi, co słychać w ogóle w branży kredytowej w tym roku i co nas czeka?
Cześć, Irku, jeszcze raz może sprostuję na początek. Fort Fines faktycznie inspiracje ma amerykańskie, natomiast nie ma tam żadnych pieniędzy, żeby ktoś nie skojarzył.
Aha, nie ma jednak. Aha, no dobrze.
<laughs> To tak jak w bankach coraz mniej tych...
Tak jak Fort Knox jest tam, też ponoć nie ma żadnego złota.
Dokładnie. O, a to tego nie słyszałem.
Chińczycy tak twierdzą.
Wiem, że nasze było w Londynie. Wiesz co, z tymi kryzysami to jest tak, że ich jest już ich tyle, że ciężko powiedzieć, jak wykorzystywać kryzysy, skoro one się tak nawarstwiają. Faktycznie my zaczynaliśmy krótko przed kryzysem, natomiast faktycznie ten 2008-2010 to był taki moment, kiedy my mocno przyspieszyliśmy i faktycznie banki, współpracowaliśmy z wieloma bankami, później wprowadzaliśmy na rynek firmy pożyczkowe i w pewnym momencie osiągnęliśmy poziom lidera w pośrednictwie w Consumer Finance. To było gdzieś w okolicach 2015 roku. I to się dobrze rozwijało, bardzo dobrze, natomiast no, nastąpiła pandemia.
Aha. Aha.
Dla nas to był trochę taki, można powiedzieć, szok, takie coś, co, no wiadomo, wszyscy o tym mówią, było nieprzewidywalne, wiadomo, natomiast Czarne łabędzie i tak dalej.
No to jest.
To już nie będziemy o tym się zagłębiać. W każdym razie no, w tej chwili jesteśmy na takim etapie, że próbujemy sytuację po-covidową wykorzystać w dosyć takim nieoczywistym miejscu, czyli w kredytach ratalnych i odroczonych płatnościach, które są pewnie wszystkim znane doskonale z online'u. Natomiast o dziwo w świecie stacjonarnym, w sklepach, w punktach usługowych, tam gdzie my jesteśmy najmocniejsi, są mało znane. I to planujemy zrobić kolejne wielkie, wielkie wejście.
Aha. Okej. Czyli ja rozumiem, że ludzie potrzebują pieniędzy, tak? Że popyt na pieniądze cały czas jest.
To się zmienia. No, popyt na pieniądze jest, na pewno branża kredytów hipotecznych, która no nie jest dla nas taka oczywista, bo nią się nie zajmujemy. Tam się bardzo, bardzo dynamicznie no, po zeszłorocznym kryzysie odbudowuje. Natomiast jeżeli chodzi o kredyty konsumenckie, tutaj to zaczęło trochę się rozwarstwiać. Na pewno online bardzo mocno się rozwinął, na pewno odroczone płatności. A czy są pieniądze potrzebne? Wydaje mi się, że są i będą. No to nie jest ani nasz wynalazek, ani jakichś ostatnich lat, więc finansowanie w coraz bardziej inteligentnej formie, podstawionej pod potrzebę klienta w miejscu, w czasie, gdzie on akurat tego będzie potrzebował, czy takie pożyczanie kontekstowe, to niektórzy nazywają, na pewno się będzie rozwijać.
Ja właśnie chciałem się spytać, jak w tym wszystkim się odnajduje teraz Fines? Twoja firma.
Przechodzimy transformację cyfrową, albo takie mądre też stwierdzenia, taki pivot biznesowy.
Aha. Tak.
My chcemy na pewno wykorzystać nasze doświadczenie z sieci stacjonarnych, z sieci biur kredytowych, z którymi współpracowaliśmy i współpracujemy od prawie 20 lat. Chcemy wykorzystać nasz kontakt z tą rzeczywistością, z tym rynkiem. I to jest nasza ogromna, ogromna przewaga nad firmami stricte online'owymi, które no, zwykle działają mocno, mocno wirtualnie i nie mają jakby kontaktu z tym klientem.
Bo macie chyba dość sporą bazę, prawda?
Tak. Natomiast no, tu wchodzimy w nowe rynki z takim aplikacją, produktem ratalnym eFines.pl Raty tu i teraz i tutaj mamy wyzwanie dotarcia do zupełnie nowych obszarów, nowych branży, co też jest takim ciekawym wyzwaniem, no też dla mnie, bo jednak czas leci, więc trzeba sobie stawiać nowe wyzwania też, żeby się rozwijać.
Aha. Znaczy, wiesz co, odroczone płatności są jakby hitem w internecie, ale no w sklepach stacjonarnych? Jak to można było rozwiązać?
To prawda, to prawda. To jest jak w tym kawale o chomiku i o szczurze, to może nie będę opowiadał, natomiast faktycznie Doskonale to się wpisało w zakupy w e-commerce, no bo przede wszystkim to, że możemy coś kupić, odesłać i właściwie nie wypłacać żadnej gotówki, jest no idealnym rozwiązaniem. Natomiast no, okazuje się, że w tym rzeczywistości stacjonarnej, realnej jest wiele miejsc, gdzie można byłoby to wykorzystać, natomiast no, nie jest to jeszcze w tej chwili bardzo popularna forma. Bo może to są często ci sami klienci, którzy korzystają z odroczonych płatności w online.
A powiedz mi, bo jakoś tak się mówi, że łatwość dostępu do pieniądza, łatwego pieniądza kredytowego powoduje po pierwsze rozwój gospodarki, ale to jest balon, który jest pompowany już od dłuższego czasu. No i teraz pytanie, czy to, bo wiesz, bo ludzie czasami wpadają, ludzie kupują pod wpływem emocji. Jeżeli mają łatwo, pod wpływem chwili, <laughs> tak, jeżeli mają łatwy dostęp do czegoś, to kupują po prostu. No i teraz pytanie, czy oni nie będą wpadali.
Za dużo nie będą kupowali.
No więc właśnie. No bo z jednej strony mamy rozwój gospodarki, który powinien być, a z drugiej strony mamy no zaciskającą się pętlę kredytową na szyi konsumentów.
Powiem tak, to prawda, natomiast po pierwsze regulacje w naszym kraju są bardzo restrykcyjne i w tej chwili każdego klienta, czy on pożycza 100 tysięcy, czy pożycza 300-400 złotych, trzeba odpowiednio sprawdzić, czy on nie zalega z poprzednimi płatnościami, czy ma wystarczającą zdolność kredytową, czyli ma bieżące dochody, czy ma uregulowane inne zobowiązania, więc na pewno, znaczy można wręcz powiedzieć, że te regulacje są zbyt restrykcyjne, zwłaszcza przy tych mniejszych kwotach, ale to też jest jakiś trend unijny, tak, żeby chronić konsumenta przed samym sobą.
No więc właśnie chciałem się spytać, czy to jest chronienie przed samym sobą.
Czasami. Natomiast dane, które pokazuje Biuro Informacji Kredytowej, nie wskazują na to, żebyśmy byli gdzieś mocno przekredytowani jako społeczeństwo. Raczej jesteśmy jeszcze, mamy dużą, dużą tutaj rezerwę w stosunku do krajów, które są liderami w tym obszarze. Więc byłbym spokojny. Byłbym spokojny. Myślę, że to raczej jest kwestia pewnej wygody, pewnych zachowań konsumenckich, przeniesienia też może trochę tej płynności finansowej, bo zawsze dobrze mieć jakąś gotówkę. Niekoniecznie całą gotówkę trzeba wydawać na jakieś bieżące zakupy, można sobie po prostu odłożyć na czarną godzinę tak zwaną albo zainwestować, a z drugiej strony po prostu korzystać z wygodnych form finansowania, takich jak chociażby nasz portal fines.pl.
To jest ciekawe, co mówisz, bo Słyszałem, że są dobre kredyty i złe kredyty. Wiesz, czym się różni? Tak słyszałem. Bo dobry kredyt wkłada ci pieniądze do kieszeni, a zły kredyt wyciąga ci pieniądze z kieszeni. I teraz pytanie, <laughs> czy to się jakoś tutaj wpisuje w to?
Co, no siedzę w tej branży już 20 lat, ale nie słyszałem takiego podziału. Raczej złe kredyty to były te, które były niespłacane terminowo, a dobre to raczej te, które faktycznie pomagały.
Aha.
Zresztą często dyskusje prowadzimy też wewnętrznie, czy jakich pojęć marketingowo używać. Na przykład i kredyt na zakupy jest takim no, tematem niebezpiecznym, ale już zakup na raty czy odroczona płatność już jest takie trochę sexy. Więc mówimy o tym samym, ale zupełnie innym językiem. Więc my tutaj jesteśmy po tej jasnej stronie mocy, tym bardziej, że dzisiaj nam to słoneczko pięknie, pięknie świeci, mamy piękny widok.
Zamówiliśmy dzisiaj to
Tak, nie wierzyłeś.
z Sopockiem.
Nie, to było.
No więc właśnie, wiesz co, tak, ja bym chciał jeszcze nadmienić jedną rzecz, bo po to, żeby to się dobrze wdrożyło, to coś mi się wydaje, że dużo zależy od jakości obsługi, czyli od tego sprzedawcy, który jest na froncie. Czy mam rację, czy nie? Bo ja zauważyłem, że ta jakość obsługi jakoś drastycznie ostatnio spada. Ostatnio byłem, miałem gdzieś tam, coś tam kupowałem i pytam się pani przy ladzie, czy jest to i to. A ona mi palcem pokazuje, o tam. No dosłownie taka reakcja. O tam, tam, tam. No i musiałem pójść i samemu to sobie wziąć, przyjść i stać się w kolejce znowu, żeby to zakupić.
Tak, bo
Straszne po prostu. No i teraz pytanie, czy to nie będzie przeszkadzało w twoim biznesie? Ta cały czas zaskakująca, zaskakująca niska jakość obsługi klienta.
trochę jak w tym kolejnym kawale z PRL-u, co jest, co widać. Pół orła proszę. To pewnie młodsza publika nie zrozumie, ale może jakaś tam rys historyczny zawsze dobrze widać.
Nie, myślę, że nie zrozumiem.
Tak, ja też mam duże, duże obawy, czy ta sztuczna inteligencja odmieniana teraz przez wszystkie możliwe przypadki nam pomoże w tej obsłudze, bo jednak no, jest problem z pracownikami, z motywacją, z takim no, bieżącym podejściem do klienta. Każdy.
Ale ja rozumiem, że też to zauważyłeś, tak?
Tak, ja to widzę w wielu różnych miejscach. Nie będę może przytaczał, bo to czasami brutalne opisy. Natomiast <laughs> faktycznie jest tak, że na tym styku firma, klient często są osoby, które nie są wystarczająco zmotywowane, przeszkolone.
No więc właśnie chciałem się ciebie spytać, z czego to może wynikać?
Dlaczego tak jest?
Wiesz co, no my się staramy, żeby obsługa naszych klientów, naszych partnerów biznesowych, naszych kredytobiorców była generalnie nacisk był na jednak, żeby zajmował się tym człowiek, chyba że algorytmy, które no, są w stanie łatwo i skutecznie to wyłowić. Natomiast jeżeli patrzymy na całość, nie wiem, gospodarki, to jest no, na pewno zmiana pokoleniowa, to jest na pewno kwestia motywacji, oczekiwań finansowych. Wiesz, no my pracowaliśmy w latach, nie wiem, 90., jak to mówią, może nie za miskę ryżu, no za dwie miski ryżu i pracowaliśmy w soboty, niedzielę. No dzisiaj to jest kompletnie niewyobrażalne, tak, jak to ma działać. Z drugiej strony też no, szukanie takiej motywacji dla pracowników, która by wychodziła poza ten takie standardowe zadania, cele pracy, no to jest duże wyzwanie i to widzę, że coraz trudniej sobie z tym poradzić, zwłaszcza takie firmy jak nasza, średniej wielkości, no mają tutaj duże wyzwanie, żeby też tą pracę uatrakcyjnić, żeby ten dzień codzienny też był w jakiś sposób twórczy i dla tej osoby też ciekawy, rozwijający.
Aha. No ciekawe, czyli ja rozumiem, że jest coraz mniej zaangażowanych pracowników. Może oni czekają, nie wiem, na ten gwarantowany dochód podstawowy, to jest coraz bliżej i może akurat oni już czują, że nie ma sensu się angażować, bo i tak dostaną, i tak dostaną.
Wiesz co?
Tak jak za komuny było, nie? Czy się stoi, czy się leży, 1000 zł się należy. No pamiętasz chyba to, nie?
No nie pracowałem wtedy.
No ja rozumiem, no ja też wtedy jeszcze nie pracowałem za bardzo, no ale...
Znaczy, wiesz co, no, ja bym, wiesz, był daleki od jakichś takich ekstremalnych opinii. No na pewno no, nie jest tak, że każdy przychodzi do pracy od razu zmotywowany i on będzie walczył o twoje, o twoją firmę i tak dalej. Natomiast na pewno jest wielu wartościowych ludzi. I to jest pewnie też taka moja rada już jako doświadczonego przedsiębiorcy, że to jest dzisiaj taki duża podstawa, duża wartość w wielu biznesach, żeby tych ludzi właśnie wyszukiwać i doceniać. I to jest jeden z takich elementów przewagi dla średnich firm, bo nie każdy chce pracować w korporacji. Oczywiście to jest wygodne, są odpowiednie ścieżki kariery, rozwoju, motywacji finansowej i tak dalej.
Słyszałem, że coraz więcej ludzi chce pracować w korporacji. Iść do domu potem i włączyć sobie Netflixa i po prostu mieć w głowie, mieć z głowy to wszystko. A? Ale wiesz co, to zanim na to odpowiesz, to chciałem się ciebie spytać, bo kiedyś było coś takiego jak work-life balance, tak? Że trzeba było złapać balans, żeby ciągle nie pracować i tak dalej. Ale to już nie jest trend, to już nie jest sexy. Słyszałem, że jest nowy trend, to się nazywa work-life blend, czy blending.
I teraz <laughs> pytanie, co ty robisz poza pracą? Bo ja miałem takie wrażenie, że ty ciągle pracujesz. Od rana do wieczora jesteś w pracy.
A to do mnie było intro, bo się bałem, że mam coś o tym.
Tak, to jest do ciebie pytanie. <laughs> A nie, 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 nie. Czy masz jakiś blending taki, wiesz, który ty stosujesz, aby nie oszaleć? Bo wiesz, no, nas nie oglądają tylko i wyłącznie młodzi ludzie, którzy dopiero, nie wiem, chcą podejmować jakieś decyzje, ale oglądają nas również przedsiębiorcy, którzy cały czas tkwią, bardzo często, bo ja się często z tym spotykam, w takiej filozofii, że jeżeli sam czegoś nie zrobisz, to nikt tego nie zrobi, tak?
Niestety słuszne. Wiesz co, ja to znowu sparafrazuję taki program rozrywkowy, który był w latach 80. Jarmark, oni tam mieli taką fajną piosenkę sport, muzyka oraz gry, ja właściwie sport, seriale oraz gry. Więc z jednej strony na pewno trochę sportu. Ostatnio wróciłem też oprócz crossfitu do spinningu. 15 lat nie chodziłem na rowerki i okazuje się, że to jest taki trochę mało kolarski sport, bardziej taka medytacja. Przyznam szczerze, że odkryłem to ponownie ostatnio i polecam, bo można się spocić, ale też można tak dużo rzeczy przemyśleć w takim naprawdę dużym
Ale to jest ciekawe, bo tam tak muzyka nawala, że to ja nie wiem, czy to można...
komforcie. Tak, ale to jest, nie wiem, może z wiekiem takie <laughs> przemyślenia.
A?
Seriale, no wiesz, seriale, no na pewno zapytasz się, jakie oglądam. Ostatnio oglądałem na przykład Klęska domu Usherów, polecam, bardzo dobry serial. I później chwilę oglądałem dokument na Netflixie Zabić ból bodajże, o rodzinie Sacklerów, to jest cała ta historia opioidów i tak dalej. Nie miałem z tym wcześniej kontaktu. Powiem, że to jest ogromny problem w Stanach Zjednoczonych, ale warto, bo to dwa seriale się trochę ze sobą łączą. No ciekawe to jest. A gry, wiesz co, ja trochę w brydża teraz gram, bo stwierdziłem, że szare komórki warto je też przewietrzyć i rozruszać i jest też jakieś nowe środowisko, nowe kontakty, ale przede wszystkim no, wymaga to też dużo, dużo wysiłku, ale jest jednocześnie takim no, czasem, jak to się mówi, wartościowo spędzonym.
To ciekawe. Aha. Okej, chciałem się zapytać, kto teraz umie grać w brydża, czy młodzi ludzie w ogóle potrafią.
No średnia jest raczej wyższa niż niższa. Młodych ludzi, no mój syn gra w szachy i w tym środowisku jest dużo młodych ludzi, ale to się modne zrobiło, natomiast w brydżach grają raczej nasze.
Aha. A co daje gra w brydża?
Wiesz co, no to jest, wiesz, już taki jest poziom, załóżmy to średnio zaawansowany, to jest, to wymaga na pewno mocnej koncentracji, jednak jest to połączenie i pewnych psychologicznych aspektów gry, licytacji z później już takim mocno matematycznym wykonaniem tej rozgrywki, więc No i jest ten element taki też towarzyski, który na pewno <laughs> ma przewagę nad szachami, które <laughs> też kiedyś brałem udział w jednym turnieju szachowym. No są bardzo wymagające, ale gra się w ciszy i skupieniu przez 3-4 godziny, więc mało, mało towarzyski sport.
No to rzeczywiście. Okej. <clears throat> To wiesz co, powiedz mi tak na... Bo ja mam jeszcze jedno pytanie tak w zanadrzu do ciebie, ale powiedz mi, jaką dałbyś radę, jedną radę dla młodych przedsiębiorców?
Jedną radę. No, po pierwsze to jedną radę po pierwsze.
Aha.
Już mówiłem o tym, otaczać się ludźmi jak najlepszymi, jak się da, a jeszcze jedną radę, którą to już z takiej mojej brutalnej rzeczywistości. No warto mieć jednak, jak już firma jest pewnej wielkości, ma już pewne wyniki, jednak warto zaprosić jakiegoś inwestora, partnera finansowego. Tu często jest używane takie pojęcie smart money, czyli takiego inwestora, który też przynosi kontakty. Uważam, że to jest potrzebne. Ja zrobiłem taki błąd, że no nie mieliśmy takiego partnera niestety i nastała pandemia. I trochę w tej pandemii zostaliśmy sami, a widziałem, że koledzy, moi konkurenci z branży no mieli ze sobą różne fundusze, duże banki, duże towarzystwa ubezpieczeniowe i na pewno łatwiej było im przejść ten proces transformacji tego biznesu, tego szoku też pierwszego, który był, mając jednak w zanadrzu kogoś większego, kogoś silniejszego, takiego no, mocnego, mocnego tatusia czy mamusię, która wspiera. I to jest chyba no, taka największa moja nauczka życiowo-biznesowa, którą miałem okazję przeżyć.
Aha. To ciekawe, jest taka książka Steve'a Kaplana, teraz ona mi przyszła do głowy, ja zawsze, wiesz, jakieś książki wyciągam na wierzch. Polowanie na słonia. Ja nie wiem, czy znasz tę książkę. Steve Kaplan, Polowanie na słonia, to jest książka o tym, w jaki sposób w ogóle pozyskiwać dużych graczy, dużych klientów, dużych graczy, inwestorów i w jaki sposób utrzymać ich przy sobie. Bardzo często ludzie jak mają dużych klientów, to mają na przykład jednego, dwóch i ich obsługują, robią wszystko, żeby ich nie stracić. Ale jak ich tracą, no to są po prostu na tak zwanym lodzie. Nie? No i teraz pytanie, co tu zrobić, żeby w razie kryzysów na lodzie nie zostać. A jeszcze mam takie w takim razie <laughs> pytanie, bo młodzi ludzie bardzo często chcą wszystko osiągać szybko. Nie? Szybko i nie stać ich na wysiłek. Chyba coraz mniej sportowców w ogóle jest. Mało, mało ludzi uprawia sporty takie mniej narcystyczne, nie? Gdzie tam trzeba się wysilić trochę. Powiedz mi, Jak można szybko się wzbogacić w ogóle? Jak można szybko zbudować kapitał i czy to w ogóle jest możliwe?
Nie chciałbym, żeby...
Szybko. Bo ty się zajmujesz finansami, wiesz, no osiągnąłeś sukces w dobie kryzysu w 2008-2010 roku. Może masz jakąś radę?
Powiem ci tak, no może żeby po naszym tutaj spotkaniu nie zostało taki oddźwięk, że młodzi ludzie nie są ambitni. Są, no na pewno są, jest wielu, wielu ciekawych młodych przedsiębiorców, sportowców również i osoby, które osiągają no, sukcesy na całym świecie. To nie jest tak. Oczywiście, no może z naszej perspektywy trochę inaczej wygląda dzisiaj to podejście do osiągania sukcesu i to nie jest za wszelką cenę, że ktoś mnie będzie przez ten pryzmat oceniał i czy jestem lepszy, czy gorszy. To się może zmieniło. Natomiast czy można osiągnąć? No oczywiście, że można. Ja ostatnio czytam taką książkę Startupowcy. Polecam, bardzo fajne takie ujęcie kilku takich naprawdę dużych startupów polskich, które działają generalnie globalnie, więc można. Natomiast moja puenta z tego jest taka, że no nigdy nie wiesz niestety. To jest tak, że możesz włożyć dużo pracy, to wszystko być poukładane, ale gdzieś zabraknie trochę szczęścia. Gdzieś to okno czasowe się otworzy za wcześnie, albo się zamknie, czy zamknie za wcześnie, otworzy się za późno i tak dalej, i tak dalej. My w 2000 roku mieliśmy taką aplikację fotoalbum z Erą, która dzisiaj jest T-Mobilem. No i to był taki mini Facebook. No wtedy było za wcześnie, nie było jeszcze sprzętu do tego, nie było transmisji danych, to było wszystko bardzo drogie, ale wystarczyło wytrzymać kilka lat i można by było być Facebookiem nawet. Teoretycznie.
Okej, no to w takim razie co? To nie ma szans dla tych, którzy chcieliby szybko <laughs> osiągać sukcesy, tak?
Irek.
No bo no, sportowcy twierdzą, że no, trzeba czasami się spocić, nie? Że jest potrzebny pot, krew i łzy. I to można...
Po pierwsze trzeba próbować, no wiadomo, jak nie grasz to do lotka, to nic nie wygrasz. Po drugie trzeba no jednak trochę cierpliwości i konsekwencji w tym wszystkim. Czasami już szybko mówią, ręce opadają, ale trzeba wstać rano i ten swój biznes dalej, dalej ciągnąć. No i pewnie trzeba mieć trochę szczęścia. No. Szczęście pomaga lepszym.
No więc właśnie, więc trzeba dawać szansę szczęściu. Bardzo Ci dziękuję za to spotkanie. Mam nadzieję, że to jest nasze pierwsze spotkanie, bo ja mam chęć, abyśmy też zrobili cały cykl w ogóle taki o finansach. No i może dasz się namówić, bo sami moi studenci z uniwersytetu, obecnie WSB Merito, była Wyższa Szkoła Bankowa, Do wykładania na tym uniwersytecie też cię od wielu lat cię zachęcam, bo to daje ogromną satysfakcję. No może nie pieniądze, ale satysfakcję.
Obiecałem, że dołączę do ciebie, bo też mam trochę taką potrzebę dzielenia się.
No więc właśnie. No to fantastycznie, to chyba w dobrym...
Na razie jeszcze uznaję, że nie mam za wiele do powiedzenia, ale może gdzieś zbiorę i pewnego dnia przyjdę, powiem: Irek, jestem gotowy.
No to ciekawe. Ale wiesz co, moi studenci mnie bardzo często proszą, żebym ja zapraszał odpowiednich ludzi i nagle się pojawia właśnie taka sytuacja, gdzie oni bardzo chcą zacząć uczyć się o finansach. Oni mają, wiesz, zajęcia na uniwersytecie o finansach, ale oni chcieliby posłuchać ludzi, którzy robili biznes i którzy osiągnęli sukces w tym biznesie, bo chcieliby poznać przykłady, case'y, dzięki którym, na bazie których oni mogliby, powiedzmy, jakieś tam własne wnioski powyciągać. Super.
Jeżeli uznamy, że jesteśmy już obaj gotowi, jest o czym mówić, to bardzo chętnie. Dziękuję Ci.
Bardzo Ci dziękuję. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej.